No siema, tęczowe świry. Zaczynamy zimową fiestę. Pierwszy raz w ogóle wystroiłem wszystko. Z tego względu, że klimat świąt jest i u mnie, i u moich simów, więc mega się złożyło. Dopóki Kubart nie pisał komentarza, że się fajnie złożyło, to ja zapomniałem o tym zupełnie. Albo kompletnie nie pamiętałem, że takie coś się stanie. Widzę, że ktoś tu dalej przebrany na Halloween. Okej, to było odcinek temu, ale spoko. Jak widzieliście w ostatnim odcinku... A nie, bo oni już chyba świąteczne czapki noszą. O co chodzi? Nie wiem, co się dzieje. <laughs> Kontynuując, jak widzieliście w ostatnim odcinku, Gerard dogadał się z Wladem, ponieważ jestem zadowolony, jak daleko udało nam się posunąć z naszym wampiryzmem. Oni mają bardzo dziwne stroje. Jest mega zadowolony z tego, jak się rozwijamy i czego dowiedzieliśmy się, jeżeli chodzi o całą wampirologię. Więc Vlad wyjawił Gerardowi jakby sekret, który Gerard chciał od niego otrzymać i dzięki któremu będzie mógł sprawić, że to, o czym tak długo rozmyślał i marzył, stanie się chyba myślę, że nawet już na koniec tego odcinka, więc będziecie musieli poczekać do końca, żeby się dowiedzieć. Cóż takiego Gerard cały czas planował i o czym myślał praktycznie całe swoje nastoletnie życie, bo my zagramy dzisiaj chyba ostatnie już dni nastolatków naszych. Mam nadzieję, że Gerardowi uda się spełniać aspirację i że coś z tego będzie. Ale to wiecie, to się stanie tak naprawdę na koniec odcinka. Dobra, bo Kinga już gada z drzewami, więc myślę, że możemy zaczynać tę fiestę i zająć się świątecznym śniadankiem. Na maksa możemy zacząć to świąteczne śniadanie, bo ja widzę, że tutaj niektórzy to jeszcze śpią. A jeszcze trzeba choinkę ogarnąć i tak dalej, więc tu jest co robić. Wystawne śniadanie mogłabyś zrobić. Dzisiaj nie będziemy się w ogóle zajmować rzeczami typu sprzątanie, ogrodnictwo, coś tam, czy tam pielenie. Jakieś pranie już widzę, ktoś wstawił, więc jeżeli się nie wypierze, to oczywiście wyciągniemy, żeby nie śmierdziało. Ale jakoś za specjalnie nie będziemy się tutaj zajmować takimi przyziemnymi, ups, ścinka, takimi przyziemnymi sprawami. Postaramy się dzisiaj świętować po prostu. Chciałbym, żeby oni też odrobili, co są twoje lekcje? Jesteś zbyt spięta, ale to jest twoje, dobra, okej, bo ja chciałem ci po prostu to wrzucić do wyposażenia, żeby mi to nie znikło. Czemu jesteś spięta? A, oczekiwanie na listę akceptacyjną, no bo ciebie nie zapisaliśmy na studia, no tak, bo wybraliśmy dziedzica w ostatnim odcinku. Znowu muzyka jest na maksa głośno, pewnie znowu coś będzie źle, ale wiecie, to już jest w tym Legacy. Ta osoba robi wrażenie? Kto? I don't know. No syf się zrobił, ale jak powiedziałam, nie będziemy dzisiaj sprzątać. Dzisiaj damy sobie spokój. Nie, już nie myślę o członkach rodziny. A, i nikogo jakoś nie zapraszam. Chcę, żeby oni sobie w trójkę spędzili te święta. Wiesz co, moja droga, ty nie zajmuj się tam. Weź szybki prysznic sobie siknij.
Możesz przytulić kota. Daj przysmak. Kot się teleportował. I baw się wskaźnikiem laserowym. W międzyczasie twoja matka, która dzisiaj ma urodziny, moi drodzy. Tak, dzisiaj będzie już... Nie dzisiaj, jutro. Kurde, pomieszałem. No, czyli Sandra Serducho ostatni raz jest młodą, dorosłą po prostu, dorosłą. Ostatnie dni zostały. Smutno. Gerard wciąż śpi, bo on, jak wiecie, kogoś odwiedził w nocy, więc jest dość zmęczony. Ty nie myśl o członku rodziny, tylko tam ogarniaj jedzenie. Bo tutaj już Gerarda co prawda nie ubrałaś jakoś super świątecznie, ale mimo wszystko myślę, że wypadałoby zrobić śniadanko świąteczne. Nie wiem, czy mówiłem wam, że to poustawiałem, czy to już było ostatnio, nie pamiętam. Ale jest mnóstwo, zobaczcie, jakichś takich dekoracji w różnych miejscach. Tu coś wisi, coś jest na stole. Z daleka było widać, że jest tutaj też. Więc no naprawdę jest sporo tym razem, jak na mnie. Dobra, młody, ty jeszcze możesz się wykąpać i ogarnąć do tego śniadanka. A ty zawołaj na wystawny posiłek i wszyscy zaczną tak naprawdę jeść. Ty jeszcze coś tam z kotkiem porób, żeby znowu nam nie uciekł. Laserem się pobaw, a potem możesz skoczyć jeść. A ty sama sobie nie wzięłaś, tak? Nie, no po co? Zawołaj na wystawny posiłek, ale nic nie ogarnąłeś. W ogóle Kingi nie interesuje ozdabianie. A was? Pewnie też nie. Interesuje. Ty masz nastrój tutaj, tak? Świąteczny nastrój lubisz. No dobra, okej, ale za chwilę będziemy sobie tutaj tak dokładać prezenty. Każdy wyciągnie jeden, żeby nie było, że my się tutaj jakoś mega wzbogacamy. Będziemy stroić choinkę, no i to będzie chyba tyle, no co? Tak naprawdę ta świąteczna fiesta zajmuje cały dzień. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tak jest. Gerard jest spięty, chyba już się domyśla, co się wydarzy na końcu odcinka. Ale to wiecie, to jest wszystko jeszcze słodka tajemnica moja. Dobra, już idziesz jeść, idziesz jeść. Ty, jak się wykąpiesz, też pójdziesz. Kurczę, dziwi mnie to, że ja im nie mam kupionej konsoli, to jest dla mnie zaskakujące, ale potem możesz sobie, nie wiem, pograć na komputerze. A nie, bo będziemy za chwilę stroić, to nie. Tak jak zjecie, to będziemy stroić, jak każdy zje. Ktoś śmierdzi? Kto niby śmierdzi? Matka? Nie. To nie wiem, o co chodzi. A, bo ona jest wegetarianką. Boże, fajnie byłoby, żebym ja po prostu w końcu zapamiętał, że Kinga Serducho jest wegetarianką. Tyle odcinków, a ja wciąż, wiecie, nic, nie? Widzę, kot też chce świętować bardzo ostro. <laughs> To tam płacze. Czemu płaczesz? Aż tak jesteś smutna, że zjadłeś tą jajecznicę na boczku? No przestań, dziewczyno. Boże, ale mnie denerwuje ten kot. O Boże, ale bym go strzelił. A on błaga o jedzenie, no masz swoją miskę. A nie pogadasz z tym kotem. Musisz najpierw zjeść. Może ty coś powiedz temu kotu. O, uspokój go. Ty nie musisz się kąpać i jeść już też nie musisz. No, uspokój i tyle. Dobra, jesteście wszyscy najedzeni, więc możemy po prostu przestać.
Tym bardziej, że nikogo jakoś nie obchodzi to jedzenie prócz Sandry. Dobra, no to możecie chyba stroić choinkę. Boże, jak to się robiło. Podziwiaj świat ozdób z na czubek choinki. Będziemy robić biało-złotą choinkę. No halo. Aha, macie to gdzieś? No nie jednak. Okej, tak się zdobi choinkę. Ciesz się towarzystwem. O Boże. Nie chciałam czerwono-złotych. Ozdób z czubek choinki, biało-złota gwiazda. Wszyscy. Teraz nagle zaczęła odrabiać lekcje, jak ja chcę, żeby oni stroili choinkę. A zaczniecie czy nie? Czy ja coś tu odwaliłem, że nie mogę tego zrobić? Dobra. Bo jestem już, wiecie, jakby na granicy, już pewnie to słychać po moim głosie, że już po prostu jestem w piekle. Proszę bardzo, będziecie stroić ją na dworze, a potem będziecie ją wnosić. Tak robią normalnie ludzie. Jak ta gra dzisiaj działa, Boże, to jest jakieś nieporozumienie. Proszę bardzo, sama weź ozdób. O Jezus Maria, jeszcze zaczęło padać. No trudno, będziecie stroić ją ozdób, dekoracje. Aha. Żółto-białe chyba. Żółto-biało, nie wiem. Ozdób, dywanik, biało-złote śnieżki. Proszę bardzo, niech każdy coś tam stroi. Żeby to poszło jakoś nam szybciej. Proszę bardzo, udało się. Mamy choinkę. Teraz tak, dodaj prezent. Najpierw Gerarda doda prezent. Super. Teraz możesz iść sobie pograć. Nie wiem w co tam, nie obchodzi mnie to za bardzo. Teraz proszę niech Gerard doda jakieś prezenciki i potem możesz wrócić do oglądania tego romansu. Możesz sobie po kanałach tam latać. Już myślałem, że otwiera świnia prezent. Ty teraz dodaj prezenta i w sumie będzie z bańki. Żadne odłóż, wszystko ma być posprzątane. O Jezu, naprawdę? My nie mamy już za bardzo pieniędzy. A nie, bo ona dostała przed chwilą, nie? Za dzień wolny chyba. Tak, 760. Więc spoko. Ale tą wodę już wytrę, bo już bez przesady. A ktoś i tak zlew posprzątał, widzę. No i... A nie, nie będę wcale nic sprzątał. A pranie. <laughs> No proszę, może wysuszyć te ubrania i będzie z bańki. Dlaczego nie oglądasz dalej? Powiedz mi, moja droga, ty jesteś przemoczona, ale ja myślę, że tobie się przyda jakaś kąpiel. Na przykład z dodatkami weź sobie z płatkami róż. Może się trochę wychillujesz. Przyda ci się w święta tak odpocząć. No i za w sumie coś tam porobili. Nie wiem, czy są jacyś mega zadowoleni. Gerard jest mega zadowolony ze świąt. Gerarda już prawie. Świąteczny nastrój. Możesz sobie podziwiać światełka jeszcze.
Co on chce od ciebie? Porozmawiaj z Simem o imieniu Gerard. O czym niby? Papcio Mróz się pojawił? I Papcio Mróz jaki dziwny, Boże, blond. I tutaj jakiś, no nie wiem. To przyjazne powitanie, jak już się pojawił ten Papcio Mróz, to tam powiedz mu jolo. Kto się jara na wizytę Papcia Mroza? Nikt. Sandra to w ogóle ma wylane, zobaczcie sobie, zasnęła w tej wannie. <laughs> Prawie się utopiła.
And Fabi Frenoy.
No to nie wiem, pogadajcie.
Ibana Ishkawan.
Walcz z Papciem Mrozem o prezenty. Oh yes. Nie wiedziałem, że jak się bijesz z Papciem Mrozem, to jest czerwony, tam, nie wiem jak to nazwać, ten kurz. Jak wypadają te prezenty, mam nadzieję, że mi się uda coś zyskać. Mam nadzieję, że coś cennego, jak zwykle. Nakopał na mnie, udało się. Aha. Nagła zmiana nastroju. Ale tradycja ukończona, bo nakopał Mikołajowi. Dobra. Śpiewaj razem. Boże. Mam nadzieję, że to jest świąteczne, bo nie wiem, które są świąteczne, które nie. Proszę bardzo, śpiewamy kolendę czy coś tam. O, świątecznie. Jak na baczność. Trochę to jest dziwne, przestańcie już, bo nie chcę siedzieć. Tak. Dobra, koniec. A tu ktoś coś świętuje? Nie. Po prostu wszyscy mają, widzę, ten sam strój z okazji Papcia Mroza. Czy ja coś ustawiłem takiego? Jakąś cechę mu przypisało? Nie. <laughs> Dobra, otwierajcie prezenty. Otwórz prezent. Ciekawe, co dostaniesz.
New. Narshkal.
Dlaczego nie możesz otworzyć prezentu? Otwórz prezent.
Oh, Noosh.
Bryła węgla! Dobra, on dostał bryłę węgla. Zasłużył na to. Gerarda? Mikrofalówka! Nie mamy w sumie, spoko. Sztaluga! Też nie mamy. Ej, fajnie. Nie wiem tylko, czy to jest wyposażenie rodziny, czy oni mają to w kieszeniach, jak zwykle. Patrzcie, mamy mikrofalówkę. To prawda jest pomarańczowa, więc tak nie bardzo nam pasuje. Ale kurde, no nie mam za bardzo na nią miejsca. Musiałbym ten jeden talerz gdzieś kopsnąć, ale nie mam pojęcia gdzie. Dobra, na razie powiedzmy tu, bo żeby zmieścić, wiecie, tą mikrofalę gdzieś. O tutaj, a da się zmienić jej kolor chociaż? No i już jest szara. I sztalugę dostaliśmy, ale sztalugi nie widzę niestety. Węgiel sprzedamy sobie, why not? A ta sztaluga to dziwne, że Sandra będzie miała ją w plecaku. Chociaż to są przenośne, nie? Tak jak skrzypce czy innego typu rzeczy. Umieść w świecie. A ona musi teraz gdzieś to pacnąć. I gdzie to? A, w tym miejscu, dobra, no. <laughs> Idealnie. Na razie niech ta sztaluga, nie wiem, może sobie stoi tutaj. Po co zrobiłeś screena, człowieku? A, bo nie umiesz obsługiwać Simsów skrótami klawiszowymi, dlatego tak jest. No nie, niech ta sztaluga na razie sobie tutaj stoi w tym miejscu, bo nie wiem, nie jestem jakoś za specjalnie potrzebna. Okej, no co, no niech oni idą spać, bo nie ma sensu tak naprawdę ich dłużej trzymać.
Pójdę śpioszkać i będzie super. Ja nie pomyliłam łóżek, pomyliłam łóżka. Bo ich nie kładłem jeszcze z tej strony, on jest smutny, naprawdę. Rozczarowujący prezent. No dobra, good night wszystkim. Zobaczymy się w nowym dniu. O ile Gerard złaskawie się położy i się odbuguje. Naprawdę chcesz tego?
Yelch.
Okej.
Naba Hui.
Proszę bardzo, reset. Zobaczcie, jak się zsynchronizowali. No okej, mamy nowy dzień. Oboje chcą siku. O lol, naprawdę się zsynchronizowali. Tania odrobiła przecież tych lekcji. O Boże. Dobra. Ale my dalej lecimy w te aspiracje, nie? Co my tam mieliśmy wcześniej odpękać, żeby się jakby liczyło? Na randce na pewno byłem, ja nie wiem, czy zorganizowałem dwa przyjęcia, ale jak coś, to możemy, nie wiem, zrobić jakieś spotkanie klubu i powiedzmy, że to będzie już jako przyjęcie. Albo nawet urodzinowe na koniec możemy zliczyć, że zrobimy Gerardzie i Gerardowi, wiecie, przyjęcie urodzinowe i to będzie jakby już odpękanie. Bo resztę zdobądź złoto na szkolnym balu i nie znalazłem tego moda niestety. Jakoś szukałem chyba z 2 godziny i nie mogłem tego znaleźć, jakoś nie wiem. Nie wiem czemu. Ta nazwa, jak ją wpisywałem tutaj, te tam tych youtuberek, to jakoś tak nie chciało mi to zadziałać. Więc już sobie po prostu odpuściłem. O, ty sobie siknij, moja droga. Od kiedy ten kot tu śpi? Nigdy tu nie spał. I tak jakby nie będę się tym przejmował. Ktoś z was w komentarzach napisał, że kariera nastolatków, ta tutaj taka dodatkowa, ma tylko 3 poziomy. Więc myślę, że z tym akurat uda nam się ogarnąć. Chociaż tylko jeszcze 2 dni, więc tak nie za bardzo. Więc ogólnie muszę pilnować Gerarda, żeby on się dobrze czuł, idąc do szkoły czy coś tam. Żeby nie był, wiecie, głodny czy coś tam. Nie gadaj z siostrą, tylko zjedz. A Gerardem będę się zajmował, jak on będzie po prostu w pracy, a Sandrę na chwilę, jak zwykle już na dalszy plan. I tyle, no co. Nic innego nie mamy tutaj już w planach. Jeżeli chodzi o świąteczne rzeczy, to jeszcze je tutaj zostawię, bo wiecie, oglądać do 24 grudnia, więc warto, żeby to pociągnąć. <laughs> Potem sobie, wiecie, ściągnę to wszystko. No i co? I tyle. A teraz przechodzimy do nudnego życia moich simów. W ogóle jestem tak w szoku, że już jestem tak daleko z tym Legacy. Dopiero zima się zrobiła tak naprawdę na sam koniec. A ty gdzie biegniesz? Do szkółki. Ty też byś mógł już. A on pójdzie jak pozmywany. O, widzicie? I będzie miał na maksa. Jest czwórkowym uczniem, więc ja mu zrobię, żeby on się obijał w tej szkole. Ty może ucz się pilnie, ale ty akurat obijaj się. Żebyś się tam nie zmęczył za bardzo, jak pójdziesz do pracy, bo to jest dla nas teraz ważniejsze. Jeśli chodzi o pocztę, nie mamy jeszcze nic dotyczącego uniwersytetu. A to na którą już dobra, za 6 minut. Więc w sumie teraz na wszystko tak naprawdę czekamy w tym odcinku. Aż się nam rozwinie.
Okej, wrócili. W ogóle dowiedziałem się <laughs> ze znajomości Sandry, że Barbara Serducho już jest młodym dorosłym, no bo ona w sumie była starsza od naszych bliźniaków. Więc to w sumie nic dziwnego. W ogóle ty znasz... Aha, czyli on jednak był jakimś znajomym. Albo teraz ci się dodał. Dziwne, że już nie ma stroju Mikołaja, ale okej. Ta dalej sprząta w ogóle, zobaczcie. Pani Wiki. Okej, ty za chwilę pójdziesz do pracy, więc czy ty czegoś nie potrzebujesz? Ty byś potrzebował się wykąpać, żeby się dobrze czuć w tej pracy. W ogóle dbam o niego jak nigdy. Ty, moja droga, tak naprawdę pozostało ci tylko jakieś udostępnianie postów. Coś tam.
Ooh, big.
I tyle. 148, jak za to, że pracowałeś tutaj cały dzień, to mało. Jak na Simowe realia oczywiście, bo jak... Nie no, tak, to też słabo. <laughs> 300 obserwujących, a musimy mieć 1000, tak? Czyli tak jakby te 1000 uznamy już za takie coś, wiecie, tam ogarniętego, że jakby udało nam się to zrealizować. I zrobimy sobie jeszcze tę urodziny i uznamy, że to jest wszystko, co mogliśmy... No w sumie to jest wszystko, co mogliśmy zrobić, bo moda nie mam, a mi popularnego chłopaka lub dziewczynę, no już wiecie, wybraliśmy sobie chłopaka, tylko że on jest od nas starszy. A nie, ktoś napisał ostatnio, że on się zrobił nastolatkiem. Nie, młody dorosły. Jeden dzień. O Boże, pewnie czegoś nie zapisałem. Zapisałem, za dużo zapisałem, no ale już trudno. Ale i tak jest starszy, więc spoko. Chociaż nie wiem, może on był jeden dzień różnicy. Ale nie, to on wtedy musiał się teraz jakoś zestarzeć. Nie wiem. Ja chyba coś tam sprawdzałem i chciałem zobaczyć, jak te bary mu się rozciągną. Jak się rozciągnęły, jak był nastolatkiem, jak był dorosły i tak wiecie. I coś tam pewnie naklikałem i tyle, nie? A weź... Możesz coś tam na swoim serwisie społecznościowym z poziomu komputera? Stwórz profil w mediach społecznościowych dopiero teraz? Przecież masz go. No dobra, zobaczymy. Idziesz do tej pracy? Na 17. Dobra, Gerarda, dziękuję. I teraz byś mogła aktualizować status. Może tak z 3 razy. No i tyle. No i zobaczymy, jak to się będzie ciągnęło dalej. Aha, 380 teraz, 400. Matka wróciła. No nie, no będzie trzeba po prostu cisnąć to. Zostaniesz na urodzinach mojej mamusi?
Bakyo Dafuni.
Gotuj.
Honky Steve.
Powinno być piecz, ale okej, już, ja już się nie czepiam, ja już nic nie... A ja mam torta przecież, Kubert mnie nauczył. A sam ostatnio musiał piec. Czyli sam widzicie się, nie trzyma swoich postanowień. Ja to nie wiem, co z takiego człowieka da. Ja tam nic nie mówię. Ale wiecie.
Fałdy na brzuchu, siwe włosy. Super. Od Alana dostałaś prezent. Pora, wiecie, schować tort, nie? Na następne lata. Ile można piec torta? No, jak już jesteś taka stara, to napełnij miskę dla kota. <laughs> Będę musiał jakąś stylówkę zmienić tam dalej później. Chociaż niektórych strojów nie muszę jej zmieniać, tak naprawdę nie są jakieś, wiecie, takie nieodpowiednie dla pani w jej wieku. Ale ogólnie super. Cieszę się, że między Miłoszem a Gerardem będzie trochę. Odbierz klucze od rezydencji. Nie. Cieszę się, że między nimi będzie taka, wiecie, mała różnica wieku. To zawsze jakoś tak inaczej, bo nie lubię, jak ci simowie w sumie są, wiecie, 1 do 1, zero różnicy, nie? Oczywiście jak ona zajdzie w ciążę, to nagle jeszcze bardziej odmłodnieje, nie?
Ursagop Rebang.
Popisz się strojem, coś tam tam obejmij. A zapytaj o zawód. Może go gdzieś zatrudniło. MC Command Center może zadziałał, wiecie. Czasami tak działa. Ten jeszcze nie przyszedł z pracy? To może ci się uda dostać awans. Bo widzę, że się przesunęło, ale jeszcze nie jest do końca. Nie wiem czemu, ale moja kochana wstała o 5:00. No ale w sumie już stara baba, więc może jej się tak robić. Więc może niech ona sobie tu posprząta trochę. Ogarnie złotą rączkę. Niech coś tam, wiecie, porobi sobie w międzyczasie. Jak już oczywiście będzie tak, że rzeczywiście... Dlaczego tu jest to brudne? Ja nie mogę nic z tym zrobić. Zobaczcie, mam tylko... A, opróżnię obiekt. Jak już Sandra będzie na emeryturze, to ja zrezygnuję, wiecie, ze sprzątaczki.
Wixinia.
Bo jeżeli ona będzie cały czas w domu, to będzie mogła, wiecie, coś tam ogarnąć. W ogóle trochę mnie to dziwi, że ona jako staruszka nagle przytyła. No, nie widzę powodu, żeby ona przytyła. To, że ktoś nagle stał się starszy, to nie oznacza, że nagle musi przytyć. No, fakt, ma się potem jakąś tam tendencję, ale bez przesady. Opróżnisz to? Opróżnisz. Czy wy jesteście ogarnięci, bo was musiałam zresetować w nocy, bo wam coś odwala w ogóle z tymi łóżkami. Nie wiem, o co chodzi. Już ze sobą nie rozmawiajcie. Ty, moja droga, czy ty odrobiłaś tę lekcję? Ukończyłaś to. Z twoimi ocenami to mnie za bardzo nie obchodzi. Ale jeszcze z uniwersytetu nic nie przyszło. Kurczę, już tyle dni? Może, wiecie, z poziomu komputera coś sprawdzimy. Bo why not? Tylko wkurzę się, jak ona nie dostanie nic prestiżowego, nie? A zobaczmy uniwersytet. Sprawdź status rekrutacji. Może czegoś się dowiemy w końcu. No dajesz. Mam nadzieję, że coś mądrego wyczytasz z tego komputera.
O nie. A! Jest! Są prestiżowe! Są prestiżowe! To było durne. Okej, mamy prestiżowe kierunki. Na jakich to jest? Uniwersytet Britechester. Mamy tak, kierunki prestiżowe. Historia sztuki, komunikacja sztuki teatralne, historia, język i literatura. A super, jednak coś po mojej myśli. Instytut Foxbury. Mamy kierunki prestiżowe ekonomia i psychologia. Ja, moi drodzy, chciałem, by nasza Gerarda studiowała właśnie język i literaturę, czyli była taką polonistką, możemy powiedzieć, czy nawet, no w sumie nie trzeba, język i literatura, to można nawet studiować anglistykę, japonistykę i tak dalej, ale chciałem, żeby to był język i literatura i widzę, że się udało. Reszta kierunków mnie tak za bardzo nie interesowała. Co my tu jeszcze mamy? Muszę sobie przypomnieć. Biologia, informatyka, ekonomia, fizyka, psychologia, łotrostwo. Ale tu się nie dostała na ekonomię i psychologię. Ciekawe. Historia sztuki, komunikacja, sztuka kulinarna i tak dalej. Bla, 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 bla. Kierunki prestiżowe, okej. Ale nie ma żadnego nastrojnika? A dziwne. A nie, już coś dostała. Wyjątkowo prestiżowo, okej. Teraz tak, jak my będziemy chcieli... Aha, czyli potem musimy po prostu skorzystać z komputera, żeby się jakoś zapisać. Pójdziesz do tej pracy, albo weź sobie dzisiaj urlop. Weź tutaj, ogarniesz te wszystkie nasze drzewkowe sprawy. Sandra znalazła żabę, która ukrywała się w jej ogrodzie. Oj nie! Już był Sim kiedyś na YouTubie, który zbierał żaby. I prawie źle skończył. I no, widać, że to już wszystko praktycznie. Tylko wiadomo, z tymi naszymi roślinami jest tak, że one co chwilę potrafią być pełne zielska i robali, więc nic dziwnego. No mówię, skończyłaś zanim oni się pojawili. Co teraz? Skoczysz sobie siknąć. Możesz zrobić coś do zjedzenia. Nie wiem, kluski z czosnkiem i tyle. Ja Gerarda jeszcze dzisiaj przypilnuję, więc my dzisiaj dogramy do tego, aż on skończy, bo ja muszę wiedzieć, czy on dostanie awans. Czy on tak jakby spełni. Czy ty będziesz miał wszystko, czy jest coś, co będziesz musiał zrobić. Na pewno jak wrócisz, to musisz sobie od razu iść siknąć. Jest zażenowany czymś. Poprawa ocen u Gerardy. To co ty masz teraz za cenę? Szóstkę już? A, szóstka w uczennicy. Zadowolona z siebie. Możesz tu sprzątnąć. Miłosz już sobie poszedł?
Myślałem, że wciąż jest, ale nie, jednak poszedł. W ogóle cały czas rodziny serducho się nowe generują w moim mieście. Trochę mnie to denerwuje. No ale cóż, wziąłem nazwisko z puli nazwisk dostępnych w grze, więc co się dziwić. Chociaż nie wiem, czy nie mam jakiegoś młodu na nazwiska. Może już go nie mam, może mam. O, proszę bardzo, wszyscy mogą sobie teraz zjeść, bo jest co? Tym bardziej ty, Gerard, bo za godzinkę idziesz. Zażenowany, nie patrz na mnie, nagła zmiana nastroju, no to on nie dostanie tego awansu. Ale równie dobrze możemy to minąć za chwilę, więc luźno.
Narva Winka.
Za 6 godzin.
Inzanu
A dużo ci zostało? Nie, no powinien dostać ten awans. Dobra, już wszystko zostawiaj. A ty chcesz dostać ten awans, też masz tu. Podejdź tutaj od razu. Już idź, żebyś mi nie był spóźniony jakoś mega. I chwilka. Pracuj ciężko. Dobra, moja droga, ty tak naprawdę mogłabyś jeszcze coś w tych mediach społecznościowych porobić, bo jutro są twoje urodziny, co prawda w kolejnym odcinku, ale jak dobrze wiemy, że nie da się tego jakoś ogarnąć inaczej. Więc jedyne, co ja będę teraz robił, co oczywiście tu powycinam, będę aktualizował cały czas status w mediach społecznościowych, żeby to jakoś zorganizować. Błagam! Yeah! Udało się nam! Udało się nam! Kasjer w restauracji to jest najwyższy poziom, jaki on może osiągnąć. No okej, super, fajnie, cieszę się razem z wami. Tym rodzinnym, świątecznym widokiem na dzisiaj zakończymy. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Oczywiście zachęcam klasycznie was do subskrypcji mojego kanału i do lajkowania, jeśli się podobało. Korzystając z okazji, że mam choinkę w tle, że Gerard zachowuje się, jakby był nienormalny, chciałbym życzyć wam wszystkim chyba już tylko i wyłącznie spokojnych świąt. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie zdrowi i spędzicie z kimkolwiek te święta. Wiem, że niestety w tym roku jest to utrudnione. Mam nadzieję, że za rok będziemy się już tylko z tego wszyscy śmiać. Więc jeszcze raz wesołych świąt, obyście się za bardzo nie obżarli jak ja, bo pewnie w tym momencie właśnie żrę, mimo że jeszcze nie powinienem, bo jest rano, ale why not? Nic, dzięki jeszcze raz za oglądanie i widzimy się, no, dość szybko. Do usłyszenia, cześć.